Wraz z początkiem lutego zmienił się rozkład jazdy autobusów Komunikacji Miejskiej Płock, które jeżdżą po terenie gminy Stara Biała. Kursów jest mniej. Powód redukcji to bardzo wysoka podwyżka dopłaty, jaką zażyczyła sobie Komunikacja Miejska oraz stale malejąca liczba pasażerów. Jak wynika z badań przekazanych przez Komunikację Miejską w ciągu ostatnich 8 lat, liczba pasażerów spadła o 46%, a na poszczególnych liniach były kursy, podczas których nikt nie jechał autobusem albo była w nim jedna osoba. Zapadła więc decyzja o redukcji kursów.
Musieliśmy niestety podjąć niepopularną decyzję redukcji pewnych kursów w dni powszednie. Ta redukcja nie jest aż tak duża, natomiast problem dotyczy weekendów, czyli sobót i niedziel, gdzie liczba tych pasażerów była bardzo mała. Mieliśmy do wyboru, albo pozostawiamy to na poziomie z 2019 roku i dopłacamy prawie 3,5 miliona, czy ponad 3,5 miliona złotych do komunikacji miejskiej, czy po prostu doprowadzimy do pewnej racjonalizacji tych kursów.
Mimo takiej zmiany gmina i tak dopłaci w ciągu roku więcej o ponad 200 tysięcy złotych do komunikacji publicznej niż w 2019. Taka decyzja nie spotkała się z aprobatą mieszkańców, w związku z tym gmina czeka na sugestie. Można wypełnić specjalnie przygotowaną ankietę, przekazać ją do gminy i jak zapewnia wójt, rozkłady zostaną raz jeszcze przeanalizowane. Te, które będą niezbędne, być może powrócą.
Bardzo zachęcamy mieszkańców, żeby te ankiety składali tam, gdzie faktycznie mają problemy. Mogą to być na sprawy, nie wiem, przyspieszenia kursu, bo takie sprawy były zgłaszane, czy dołożenia kursu. Oczywiście jesteśmy na to otwarci.
Gmina Stara Biała dopłaca najwięcej ze wszystkich gmin powiatu płockiego do kasy komunikacji miejskiej za funkcjonowanie transportu publicznego. To ponad 2 600 000 złotych. Nadal na terenie gminy w dni powszednie autobusy 8 linii komunikacji wykonują ponad 100 kursów w stronę dworca kolejowego w Płocku. Trwa budowa ulic w Nowych i Starych Proboszczewicach. To drugi etap realizacji inwestycji, budowa części ulicy Mazowieckiego i Hermana oraz przebudowa części ulicy Hermana, Szacherskiego i Konopnickiej w miejscowościach Nowe i Stare Proboszczewice.
Budujemy drogi osiedlowe, łącznie z fragmenty kanalizacji deszczowej, bo akurat ukształtowanie terenu jest takie, że nie wszędzie ta kanalizacja deszczowa musi być, ale generalnie jest to budowa ulic o nawierzchni z kostki betonowej z kanalizacją deszczową. Jest to kilkadziesiąt tutaj budynków, jest to cały czas to osiedle się rozrasta, Są nowe podziały, także za kilka lat znowu będzie potrzeba budowy dróg. Natomiast to, co jest dzisiaj dla mieszkańców bardzo istotne, te drogi wszystkie będą już zrealizowane. Cały koszt inwestycji to ponad 2 miliony, 2,7 miliona złotych. I co najważniejsze, 1 940 000 złotych to jest dotacja z Funduszu Dróg Samorządowych, co nam sprawia, no, że tak powiem, największą satysfakcję, że udało się te pieniądze uzyskać.
To największa drogowa inwestycja w tym roku w gminie. Prace powinny zakończyć się do listopada. Otwarcie hali widowiskowo-sportowej w Maszewie Dużym może zostać najważniejszym wydarzeniem 2019 roku na Mazowszu Płockim. Wystarczy oddać głos w plebiscycie Stumskiego Wzgórza, który organizuje Tygodnik Płocki. W 13. edycji plebiscytu nominację do tego tytułu w kategorii Na ziemi płockiej otrzymało właśnie otwarcie hali w Maszewie Dużym. W plebiscycie można głosować na dwa sposoby. Wypełnić kupony, które są drukowane w Tygodniku Płockim, lub wysłać SMS-a. Kupony muszą trafić do redakcji do 25 marca, a SMS-y można wysyłać do 26 marca do godziny 9. Jeśli chcecie, by wygrała hala, to trzeba wysłać SMS-a o treści NPZ.1 na numer 73 601. Ira Akustycznie to był wyjątkowy koncert, jaki odbył się w hali w Maszewie Dużym. Zespołowi towarzyszyła Płocka Orkiestra Symfoniczna. Koncert zgromadził prawie 1000 osób. Przyjechali z różnych stron Polski, nawet z Częstochowy. Nie brakowało wspólnego śpiewu i owacji na stojąco. Największe przeboje Iry usłyszeliśmy w aranżacjach symfonicznych. O nie zadbał Jacek Piskosz. To było wyjątkowe przeżycie, podsumował koncert dyrektor Płockiej Orkiestry Symfonicznej.
Zupełnie inny charakter, zupełnie inne doznania, ale jak widać nie tylko to decydowało, także reakcja publiczności to nie przeszkadzało. Te oryginały, które wszyscy znamy, które wszyscy śpiewamy, to jednak nie one decydowały w tym momencie. Tak naprawdę to, co się działo na scenie, ten przekaz, te wszystkie wstępy, te muzyczne smyczki, które tak pięknie nam brzmiały, myślę, że spowodowało to, że przenieśliśmy się w zupełnie inny wymiar i inny nastrój. Także bardzo, bardzo się cieszę z tego koncertu.
Legenda polskiego rocka na scenie dała z siebie wszystko, co dało świetne widowisko. Nie zabrakło dobrze znanych przebojów, takich jak chociażby Wiara, Mój dom, Ona jest ze snu czy Nadzieja. Bardzo dobrze nam się tu śpiewało, powiedział po koncercie Artur Gadowski.
Nigdy wcześniej nie byliśmy i było fajnie. No. Znaczy my zawsze się staramy grać jak najlepiej i łapać kontakt z publicznością, bez względu na to, gdzie jesteśmy. No, to miejsce to nie ma znaczenia. No.
Jak dodaje wokalista Iry, wspólny występ z orkiestrą symfoniczną to duże wyzwanie.
Raz do roku grać tylko ten program z takim składem, no trzeba niestety troszkę nad tym popracować i trochę prób Więcej zagrać, znaczy orkiestra miała więcej roboty. No my tylko dzisiaj po prostu mieliśmy dosyć długą próbę, no ale no, udało się wszystko zagrać, także nikt się nie pomylił, to jest w ogóle to sukces, znaczy ja mówię o nas, o zespole. No. Ci, którzy nie byli, niech żałują, ci, którzy byli, mam nadzieję, że dobrze się bawili.
Koncert w Maszewie Dużym to niezapomniana podróż w krainę dobrej muzyki. Dla wielu również odkrycie Iry w nowych symfonicznych aranżacjach.